Stanisławowi. Przechodzimy do obrad. Na podstawie paragrafu 17 ust. 8 punkt 2 Statutu Powiatu Lubińskiego Zarząd Powiatu w Lubinie wnioskuje o wycofanie z porządku obrad sesji Rady Powiatu w Lubinie zaplanowanej na dzień 28 grudnia 2011 roku projektów uchwał Rady Powiatu w Lubinie w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Powiatu Lubińskiego i punkt drugi uchwalenie budżetu Powiatu Lubińskiego na 2012 rok. Wnioskodawcą jest Zarząd Powiatu. Panie starosto, proszę.
Tak, ja, panie przewodniczący, chciałbym wnieść... Wnoszę o wykreślenie dwóch punktów z dzisiejszego porządku obrad, a mianowicie punktu 10, to jest, który dotyczy uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej powiatu na lata 2012 i 2030 oraz punktu 11, który dotyczy uchwalenia budżetu powiatu lubińskiego na rok 2012. No i tu jedno zdanie dosłownie uzasadnienia. Otóż wieloletnia prognoza finansowa powiatu lubińskiego na lata 2012 do 2030 uzyskała negatywną opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej, co oznacza jednocześnie, że również nie możemy uchwalić budżetu powiatu lubińskiego na 2012 rok, pomimo że opinia RIO w sprawie budżetu jest pozytywna. I jeszcze jedno zdanie, no, przyczyna podstawowa leży albo tkwi w jednym z wielu wskaźników znajdujących się wymienionych w wieloletniej prognozie finansowej, który nie został spełniony, a dokładnie powodem, przyczyną są ogromne, że tak powiem, zobowiązania finansowe w postaci kredytów zaciągniętych w poprzednich latach i w związku z tym ten współczynnik już od 2014 roku nie jest spełniony. Oczywiście mamy nadzieję, że uda nam się ten problem rozwiązać, bo są pewne propozycje już, ale wymaga to czasu, dlatego że te opinie otrzymaliśmy przed świętami, czyli 19 grudnia. I chcielibyśmy, że tak powiem, precyzyjniej zająć się tą wieloletnią prognozą finansową, a to wymaga czasu, także dzisiaj nie możemy zdaniem zarządu obradować w tej sprawie. Dziękuję.
Dziękuję. To są dwie propozycje wycofania z porządku obrad dwóch punktów, natomiast jest jeszcze propozycja wprowadzenia do porządku obrad innego punktu, również wnioskodawcą jest Zarząd Powiatu. Proszę bardzo, panie starosto.
Bardzo przepraszam za tryb wprowadzenia jednego punktu, ale chodzi o ustalenie wysokości opłat za korzystanie z miejsc noclegowych w szkolnym schronisku młodzieżowych. Tak się akurat dobrze złożyło, że dobrzy ludzie z Urzędu Marszałkowskiego przed świętami jeszcze zdążyli przyjechać i dokonać akredytacji naszego schroniska młodzieżowego. Napisali, że jest dobrze przygotowane. Tutaj patrzę na pana radnego Kabata, bo to wiem, że też za tym dużo chodził, żeby to tak wyszło, więc to schronisko już będzie działało, dlatego od 1 stycznia powinien być uchwalony cennik Za noclegi, za przebywanie w tym schronisku. Stąd taka moja prośba, żebyśmy dzisiaj jako Rada przyjęli ten cennik. Nie wiem, czy komisja już obradowała, ale obradowała, także taka prośba, żeby ten punkt był dzisiaj w sesji.
Rozumiem, że to jest prośba Zarządu Powiatu. Czyli mamy trzy punkty. Tak, słucham, radny Maćkała.
Tak, Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ja mam dwie kwestie. Pierwsza kwestia to chciałbym się zapoznać z opinią Regionalnej Izby Obrachunkowej do projektu budżetu na rok 2012. Nie znalazłem tego w projekcie ani w uzasadnieniu, więc albo, no nie wiem, w jaką formę zarząd użyć, ale w każdym razie chciałbym się z nim zapoznać, z tą opinią. I druga rzecz, uważam, Panie Przewodniczący, że nie możemy procedować punktu dotyczącego zmiany budżetu powiatu na rok 2011, albowiem Komisja Budżetu nie podjęła uchwały w tej sprawie. Niestety był remis w głosowaniu, więc nie udało nam się rozstrzygnąć tego zagadnienia. A zgodnie z uchwałą o trybie uchwalania budżetu, no niestety w porządku obrad musi być punkt dotyczący odczytania opinii komisji stałych i komisji budżetowych, a takowej opinii nie ma, więc nie możemy procedować bez tego, co uprzednio jest konieczne, a co sami żeśmy sobie określili w trybie uchwalania budżetu. Dziękuję.
Chciałbym jedynie pana poinformować, panie radny, że wiceprzewodniczący komisji zgodnie ze statutem zastępujący przewodniczącego jest przewodniczącym komisji i jego głos się liczy jako głos przewodniczącego. Dziękuję. Tak, słucham jeszcze?
Panie Przewodniczący, jest różnica pomiędzy przewodniczącym a prowadzącym obrady. I gdyby Rada w statucie zapisała prowadzący obrady w przypadku nieobecności przewodniczącego, to oczywiście przyznałbym panu rację. Natomiast zastępca przewodniczącego jest tylko prowadzącym obrady.
Panie radny, może jednak radca odczyta panu, to radca odczyta panu ten punkt.
Tylko prowadzącym obrady.
Proszę bardzo. Panie radco, można prosić o wyjaśnienie?
No się pozwolę tu nie zgodzić z panem radnym. Ma rację, że przewodniczący komisji nie jest tożsamy z prowadzącym obrady, ale też jednocześnie rację ma pan przewodniczący Rady, który przywołuje paragraf 47, który jasno mówi, co należy do zadań przewodniczącego i w punkcie trzecim mówi: w przypadku nieobecności przewodniczącego komisji jego obowiązki wykonuje wiceprzewodniczący. To zastrzeżenie, które złożył pan radny Tadeusz Maćkała, ono byłoby aktualne w sytuacji, gdyby nie było ani wiceprzewodniczącego, ani przewodniczącego, a prowadzący obrady swoim głosem by przeważył. W związku z tym ja to odczytuję jednoznacznie, bo w tej sytuacji nie byłoby podstawy żadnej do tego, żeby no, ten wiceprzewodniczący no, byłby praktycznie no, inaczej, bez Bez etatu można powiedzieć, bez zdania racji.
Bez
No, on w momencie, kiedy nie ma przewodniczącego, on ma wszelkie kompetencje, ma nie tylko obowiązki, ale i prawa przewodniczącego. Nie jest tożsamy z prowadzącym obrady komisji oczywiście. Tu się zgadzam, że gdyby nie była to osoba, która jednocześnie jest wiceprzewodniczącym, to wtedy nie byłoby tego głosu, który przeważa. Natomiast w tej sytuacji, jeżeli była równa liczba głosów, a był na sali wiceprzewodniczący, to ten głos wiceprzewodniczącego, który jednocześnie prowadził obrady, no przeważa, bo ma te same kompetencje, moim zdaniem, co przewodniczący. No jasno jest to zapisane w paragrafie 47 punkcie 3 Statutu Powiatu Lubińskiego. To jest
Dziękuję. Proszę, radny Kawalec.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja bym chciał zapytać Pana radcę prawnego, czy prawo do głosu jest równoznaczne z obowiązkiem, bo zgodziłbym się z Pana wywodem w sytuacji, w której wiceprzewodniczący jest przewodniczącym czy prowadzącym obrady, a obowiązki to znaczy zwołanie komisji, tak? Odczytanie porządku obrad, zatwierdzenie go, realizacja punktów, pilnowanie, żeby wnioski komisji były spisane i tak dalej.
Już odpowiadam.
Natomiast obowiązek to nie prawo do głosu. Czy wiceprzewodniczący może głosować tak jak przewodniczący, jako prowadzący obrady?
W sytuacji, kiedy nie ma przewodniczącego, jego wszystkie obowiązki przejmuje wiceprzewodniczący. W tej sytuacji uważam, że to jest to moje zdanie, no może pan się z nim nie zgadzać, to jest kwestia interpretacji tego zapisu.
Osobiste zdanie.
Ja uważam, że wiceprzewodniczący w tej sytuacji ma głos taki jak przewodniczący.
Dziękuję bardzo.
Jeśli państwo tak przyjmą, no to proszę.
Czy są... Proszę, radny Maj.
Ja mam jeszcze pytanie, jeśli mogę, do pana radcy. Czy jeżeli jest remis w głosowaniu nad komisją, to jest to stanowisko komisji, że komisja nie zajęła stanowiska i można je brać pod uwagę, czy w ogóle komisja nie zajęła stanowiska? Jak to należy interpretować? Bo rozumiem, że tu mamy dwie interpretacje. Czy wiceprzewodniczący zastępuje przewodniczącego w tym wypadku jego głos jest decydujący, czy nie? Ale może jest inna rzecz. Jeżeli jest remis, czy jest to stanowisko komisji, czy to nie jest stanowisko komisji?
No jest to stanowisko komisji, które mówi, że nie zajmuje stanowiska. No może w ten sposób.
To jest jakby nieistotne jest, czy przewodniczący ma głos prowadzący.
Komisja nad sprawą się pochyliła. Komisja się nad sprawą pochyliła, ale nie osiągnęła konsensusu. No i w związku z tym po to jest ten zapis, że przewodniczący, a w jego nieobecności wiceprzewodniczący rozstrzyga. No bo inaczej no, byłoby często. Przepraszam.
Dziękuję. Czy jeszcze radny Maćka chciałby?
Tak.
Proszę.
Tak. Znaczy, w kwestii ostatniej tutaj przedstawianej, no wiadomo, że komisja, tak jak Rada, podejmuje rozstrzygnięcia w formie uchwał. Więc żeby była uchwała, to musi być głosowanie. A żeby głosowanie miało wynik, to musi być więcej głosów za lub przeciw. W przypadku, gdy przewodniczący jest, no to wtedy rozstrzyga. Natomiast oczywiście z interpretacją pana mecenasa się nie zgadzam. Uważam, że to jest nadużycie i powiązanie tych dwóch paragrafów statutu nie daje takiego efektu, jak pan mecenas przedstawił, a pełnienie obowiązków i wykonywanie tych obowiązków przez zastępcę przewodniczącego w żaden sposób nie jest równoznaczne z rozstrzygnięciem głosowania. Dziękuję.
Dziękuję. No, oczywiście no, każdy może się zgadzać lub nie zgadzać z opinią jedną czy drugą, ale no niestety ja muszę się zgadzać z opinią radcy i przyjmuję to wyjaśnienie do wiadomości. Oczywiście zawsze jest możliwość zaskarżenia każdej uchwały. W związku z tym przystąpimy do głosowania zmianek do porządku obrad. Najpierw wycofanie dwóch uchwał. Pierwsze uchwalenie wieloletniej prognozy finansowej powiatu lubińskiego. Kto z pań i panów radnych jest za wycofaniem na wniosek zarządu tego punktu z porządku obrad? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Nie widzę. Kto się wstrzymał? 15 głosów za, 7 głosów wstrzymujących się, brak jest głosów przeciwnych.